Środowiskowa pływalnia edukacyjna w Lesznie była areną zmagań w półfinale Akademickich Mistrzostw Polski. Zawody zorganizował AZS PWSZ Leszno. Około 300 zawodników z 20 reprezentacji z województw wielkopolskiego, pomorskiego, zachodniopomorskiego oraz kujawsko-pomorskiego walczyło o jak najlepsze rezultaty i awans do warszawskiego finału. Rywalizacja odbyła się w 10 konkurencjach indywidualnych i dwóch sztafetowych oddzielnie dla kobiet i mężczyzn. Świetnie w zawodach spisali się reprezentanci Leszna. Z 12 aż 5 uzyskało awans do finału. Są to Dagmara Moszak, Agata Krępa, Vivian Duda, Tomasz Przybylak oraz Patryk Majchrzak. Warto wspomnieć, że najlepszą zawodniczką leszczyńskich zawodów była Agata Zwiejska, reprezentująca WSB Toruń. Świetnie popłynęła przede wszystkim na dystansie 100 metrów stylem dowolnym, uzyskując czas poniżej 60 sekund. Świetny występ tej zawodniczki nie powinien być jednak dla nikogo zaskoczeniem, bowiem Agata Zwiejska jest srebrną medalistką ze sztafety 4x200 metrów stylem dowolnym Mistrzostw Europy w Budapeszcie z 2006 roku. Wśród panów najlepiej w Lesznie wypadł Kacper Majchrzak, reprezentujący AWF Poznań. Wysoki był poziom zawodów, ale i też ich organizacja.
Jesteśmy zadowoleni z organizacji, została ona odebrana bardzo pozytywnie. W przyszłym roku po raz kolejny zmieniamy dyscyplinę, w której będziemy organizować zawody dla studentów. W przyszłym roku do Leszna zjadą finaliści Akademickich Mistrzostw Polski w futsalu mężczyzn. Serdecznie dziękujemy władzom uczelni oraz władzom miasta za pomoc w organizacji mistrzostw. Po raz kolejny okazały się dużym sukcesem. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie podobnie.
Dodajmy, że najlepszą drużyną półfinału został AWF Poznań.